Thief 4 to jest w ogóle ciekawa sprawa z tą gierką. Jak dobrze wiecie, pracuję w tym momencie nad Thiefem dwójką, nad analizą, pełnym odcinkiem. Streamowałem też sobie. Podczas tego streamu ktoś do mnie napisał na czacie, się zapytał, jak ja oceniam Thiefa z 2014 roku i w odpowiedzi usłyszał, że oceniam ten tytuł na totalne, totalne, absolutne gówno. Dlatego pobrałem sobie Thiefa 4, on był w mega promocji, więc chyba za jakieś 5 zł go sobie kupiłem. Pobrałem go i stwierdziłem, że sobie zagramy jeden, może nawet dwa streamy. Nie sądziłem, że przejdę go całego, przeszliśmy całość. Na How Long to Beat chyba jest 11 godzin czasu gry, ja miałem czasu godzin 14,5 i to głównie przez to, że grałem na najwyższym poziomie trudności oraz jedna walka z bossem, o której będzie też później, wyglądała w taki sposób, że siedzieliśmy ponad 3 godziny i męczyliśmy jednego bossa. Więc jakie jest ostateczne takie moje przemyślenia? Czy Thief 4 jest tak zły, jak pamiętam? Aż tak zły nie jest, ale prawdopodobnie dlatego, że zapamiętałem Thiefa 4 jako takie absolutne, niegrywalne barachło, a okazało się, że można sobie pyknąć, jest taki bardzo słaby średniak, nawet zakrawający o słabą grę, a na pewno słabą skradankę. Ale wszystko po kolei. Zacznijmy od tego, że ta gra jest skradanką, ale jest to totalnie liniowa. Już nawet nie chodzi o to, że wyreżyserowany i liniowy jest prolog, tego też nie lubię w żadnej grze, więc już abstrahując od tego, że jak liniowy jest prolog, liniowa jest cała gra. Myślę, że jeśli wzięlibyśmy każdą mapę, to na każdej mapie można by narysować po prostu linię, która sugeruje, w jaki sposób twórcy założyliby, żeby przejść tę grę. A wydaje mi się, że bardzo ważnym elementem gier skradankowych, tym bardziej serii Thief, jest to, jak nieliniowe są mapy oraz od jak wielu stron można do tego celu podejść. W Thiefie 4 idziesz od punktu do punktu. Nawet jeżeli zdarzają się w międzyczasie gdzieś jakieś rozstępy, jakieś rozwidlenia, to i tak one się później scalają w jedną całość. Są takie punkty, gdzie konkretnie w tym momencie, w tym miejscu trzeba przez jakieś drzwi albo przez jakąś szczelinę przejść, bo inaczej po prostu nie da się progresować poziomu. Poziomy są podzielone na etapy, przez co są naprawdę bardzo małymi skrawkami mapy. Jest taki placyk na przykład, gdzie masz czterech wrogów, musisz się przekraść z punktu A do punktu B, który jest oddzielony, nie wiem, jakimiś 20-30 metrami. Omijasz tych czterech strażników, otwierasz drzwi, przechodzisz i masz nagle otwarty następny etap gry. I jak już przejdziesz na ten następny etap gry, to nie jest tak, że możesz się cofnąć, to nie jest tak, że mapa została podzielona loading screenami. Jeden rozdział został podzielony na stage, na takie podrozdziały, jak na przykład w Max Payne 3, tylko Max Payne 3 akurat był strzelanką, a nie skradanką. Strasznie dużo jest podziału mapy przez szczeliny, przez które muszę się przyciskać, z obowiązkową belką po środku. Wtedy się uruchamia Quick Time Event, gdzie muszę jeszcze spamować guzikiem dodatkowo, żeby być dalej zaangażowanym troszeczkę. Także poziom, Cała struktura poziomów absolutnie leży. Oprócz tego, jak liniowy jest to tytuł, jest kontekstowość wszystkich czynności, które mogę podejmować, kontekstowość sterowania. Jeżeli chcę wypuścić strzałę z liną na przykład, to w dwójce to wygląda tak, że mogę wystrzelić gdziekolwiek strzałę z liną, zresztą nie tylko w dwójce, ale też w Dark Messiah. Teraz się dużo w ogóle mówi o Dark Messiah, dużo mi też podskoczyły wyświetlenia tego filmu, więc bardzo spoko, temat w sobie wrócił. W obu tych grach strzałka z liną wygląda w taki sposób, że możesz wystrzelić w jakąkolwiek drewnianą powierzchnię i ta strzałka się przyczepi, puszcza się lina, możesz się wspinać i w ten sposób tworzyć sobie jakąś własną drogę. W Thiefie 4 to wygląda w ten sposób, że masz predefiniowane belki, na które możesz zaczepić. Twórcy muszą ci pozwolić gdzieś się wspiąć, bo też nie ma skakania, skakanie jest tylko kontekstowe. Twórcy muszą pozwolić ci się wspiąć, twórcy muszą ci pozwolić gdzieś wskoczyć, twórcy muszą ci pozwolić na to, żebyś mógł się wychylić na boki, ponieważ wychylania się na boki też nie ma. Jak podchodzisz do jakiejś krawędzi, do jakiegoś winkla, to wtedy możesz nacisnąć F, żeby wejść w tryb podglądania, wchodzisz za róg i możesz się wychylać. To działa tylko na równych krawędziach, jeżeli jakaś krawędź jest odrobinę odchylona, albo jak nie masz krawędzi i chcesz się po prostu wychylić, sprawdzić, czy na pewno ktoś za rogiem się nie czai, to niestety nie będziesz miał takiej możliwości. A co więcej, udźwiękowienie jest spierdolone, ponieważ nie słychać strażników, nie słychać kroków strażników, czasami coś tam sobie gadają pod nosem, ale to też leży, ponieważ tak wybiórczo działa to, jak ty słyszysz ich. Czasami ktoś mówi prosto ci w twarz, a słyszysz tak, jakby szeptał gdzieś w oddali, w jakimś innym kącie pokoju, albo nawet w ogóle ich nie słyszysz. Czasami kogoś, kogo nawet nie widzisz, słyszysz tak, jakby ci krzyczał do ucha. Znika też w randomowych, to się nie zdarza często, ale w randomowych momentach znika całkowicie jakiś dźwięk otoczenia. Muzyka oraz wszelkiego rodzaju taki ambient sound, jakiś, nie wiem, szum po prostu ulicy, jakiś zgiełk taki znika. Bardzo dziwne jest udźwiękowienie. Też podczas dialogów. Być może to jest... Te dialogi są zrobione w sposób artystyczny, taki zamysł był, że jak jedna postać kończy mówić, to zanim Garrett zacznie swoją kwestię, jest takie 3-4 sekundy przestoju. Takiej niezręcznej ciszy trochę i nie wiem, czy to miało tak wyglądać, czy tak po prostu jest źle zsynchronizowane. W każdym razie udźwiękowienie jest dosyć słabe. Więc nie dość, że wrogów nie widzę, ponieważ nie mogę wychylać się na boki, to jeszcze ich nie słyszę, ponieważ nie wydają oni adekwatnych dźwięków, na których mógłbym bazować swoje ruchy. Za każdym razem, jak starałem się opróżnić jakąś szafkę, ponieważ do tego za chwilę przejdziemy też, ale są szafki z szufladami, które mogę przeszukiwać, to jak naciskałem guzik F, żeby podjąć się interakcji i otworzyć szufladę i przeszukać szafkę, to często przyciskałem F i zamiast otworzyć szufladę, to wchodziłem w stan takiego ukrywania się za osłoną i ciężko było to takiej upierdliwości sterowania się wyzbyć w niektórych momentach. Wszystko ma swoje animacje. Najbardziej upierdliwe są prawdopodobnie animacje otwierania okna. Jeżeli nacisnę guzik interakcji, żeby wejść przez okno, muszę naciskać też jakieś 20 razy F, klikać Quick Time Event, żeby to okno otworzyć. To jest oczywiście zabieg, żeby zamaskować loading, ponieważ gra jest masakrycznie podzielona i ta animacja jest okrutnie długa, a jeśli w nią wejdę przez przypadek, albo nawet celowo, ale później się rozmyślę, to nie mogę z niej wyjść. Czyli załóżmy, że nacisnę F, żeby otworzyć okno i się zorientuję, że tak naprawdę nie chcę wchodzić do tego pomieszczenia, ale mimo tego nie mam opcji anulowania tej animacji. Muszę przeklikać cały Quick Time Event, obejrzeć całą animację przechodzenia przez okno, później zrobić to drugi raz, gdy będę wychodził przez to samo okno. I te animacje są do wszystkiego. Wydaje mi się, że to jest pewna forma wydłużenia i tak bardzo krótkiej gry. Może to oczywiście zwiększać trochę imersję, ale te animacje się tak często odtwarzają, że to bardziej irytuje niż wzmaga imersję. A propos kradzieży kieszonkowej, prawie każdy ze strażników ma sakiewkę. W Thief 2 tych sakiewek jest troszeczkę mniej. Wydaje mi się, że to wychodzi głównie z tego, że ogólnie było znacznie mniej lootu w Thiefie dwójce, ale mniej ilościowo, ale nie jakościowo. W dwójce to wygląda tak, że podnosisz jeden skarb na jakiś czas i każdy ma wartość na przykład 500 zł albo 100 zł. Tutaj zamiast jednego przedmiotu o wartości 50 mam 20 przedmiotów o wartości 5, czyli cały czas podnoszę śmieci. A to się kłóci z tym, co Garrett, nawet sama postać główna, mówi do drugiej postaci na samym początku gry.
It's not how much you steal, it's what you steal.
A później koniec końców podnosi każdy najmniejszy widelec, nóż, jakąś pieczątkę, wszystko, co mu po prostu się nawinie pod rękę. Odkręca tabliczki po prostu z adresami. Trochę się czuję tak, jakbym nie grał mistrzem złodziejstwa, tylko jakbym grał kleptomanem, który po prostu wszystko musi podwinąć. Zauważyłem też, że nikt nie ma klucza w tej grze, żaden strażnik nie nosi klucza. Klucze w tej grze nie istnieją. Dlaczego? Ponieważ te lokacje są zbyt małe. Jeżeli ukradlibyśmy klucz w jednym sektorze, to najprawdopodobniej on by się nie przenosił do drugiego sektoru, a nawet jeśli byśmy spojrzeli w obrębie jednego sektoru, to są one i tak za małe, ponieważ mają jakieś 30-40 metrów kwadratowych, 4-5 strażników w całym sektorze, więc zawinąć taki klucz i użyć go na jednym jedynym zamku, to myślę, że nie byłby duży problem. Klucze w czwórce nie istnieją, nie ma żadnych drzwi, które można by otworzyć kluczem, nie ma żadnej szkatułki, którą można by otworzyć kluczem, otwiera się je natomiast wytrychem. Ta minigierka wytrychowa jest naprawdę spoko, nie jest jakaś turbo skillowa, nie jest jakaś turbo zręcznościowa, ale też w skradance nie polega otwieranie zamków na tym, żeby to było jakieś wyzwanie. Wyzwanie nie powinno polegać na zręczności, tylko na tym, czy dasz radę otworzyć jakiś zamek, zanim cię jakiś strażnik przyczai. I tu się pojawia pewien problem. Te minigry otwierania zamków w Thiefie czwórce są bardzo często w mega dziwnych miejscach. Konkretniej w jakichś alejkach, w których strażników nigdy nie ma i nigdy nie będzie. Zazwyczaj zamykane zamki wstawiane są w miejscach, w których może cię ktoś nakryć, żebyś musiał się zastanowić, czy na pewno zdążę otworzyć ten zamek, zanim ktoś wróci, jakiś strażnik mnie przyczai. Jeżeli wstawiamy zamek, który czasami składa się z 5 zapadek, które trzeba podnieść, w miejscu, w którym strażnik nigdy gracza nie może spotkać, to taki zamek okazuje się być tylko pierdołą do odbębnienia, a nie częścią gameplayu. Pomiędzy misjami mamy miasto, taki hub, który nawet nie tylko miasto, ponieważ też Garrett ma swoją kryjówkę. W tej kryjówce mam chociażby skrzynkę, do której mogę wkładać swoje przedmioty, których nie będę używał podczas następnej misji. Jako że teraz mam maksymalną liczbę przedmiotów, którą mogę nosić przy sobie, jest na przykład 5 przedmiotów leczniczych, 5 bomb, 6 strzał i tak dalej. Moim zdaniem jest to niepotrzebnie wprowadzony system, tym bardziej, że każdy przedmiot ma osobne sloty, to nie jest tak, że mogę zabrać więcej strzał kosztem przedmiotów leczniczych, tylko zawsze jest to 5 tego, 5 tego, 6 tego, 10 tego, przez co brak w tym elementu logistycznego, tylko zawsze biorę sobie na przykład 3 na 5 przedmioty lecznicze, ponieważ 3 zużyję, a 2 sobie zostawię sloty puste, gdybym w razie miał znaleźć coś po drodze. Tym bardziej, że nigdy nie wiem, na co się pisze, nie mam żadnego briefingu, także i tak nie mam jak się przygotować za bardzo. Oczywiście te przedmioty mogę ulepszać, ale jest to tak skrajnie nieprzydatne, że nawet nie zaprzątałem sobie tym zbytnio głowy. Być może to jest element, który jest zrobiony całkiem spoko, więc mogę sobie zwiększyć pasek życia albo zwiększyć limit strzału, zamiast 10 nosić 12 powiedzmy, ale i tak grając na najwyższym poziomie trudności nie czułem takiej potrzeby. A jeszcze jedna rzecz, która jest całkiem fajna, poziom trudności można sobie dostosować. To nie jest tak, że mam tylko łatwy, normalny i trudny, mogę też wziąć sobie taki personalny, czyli na przykład wyostrzyć zmysły wrogów, ale sprawić, że będą mniej gąbczaści. Ja grałem na tym podstawowym trudnym, nie zagłębiałem się w dostosowywanie warunków pod siebie. Mogę też sobie przejrzeć wszystkie te rzeczy, takie unikalne przedmioty, które ukradłem w mojej kolekcji. Coś takiego jak w Hitmanie dwójce, gdzie miałem szopę z pistoletami wszystkimi i każdą bronią, którą znalazłem. Okej, niech będzie. Ale też mamy miasto, które jest po pierwsze, myślę, że zbędne. Między misjami przechodzimy często przez te same sektory miasta i one wyglądają niemalże identycznie, poza pewnymi zmiennymi, jak na przykład czasami modele strażników się zmienią, to wychodzi właśnie z kąta fabularnego, ale jeśli chodzi o samo ustawienie przeciwników, o sam sposób wymijania ich i sam sposób zbudowania mapy pod kątem gameplayowym, to wtedy to wygląda identycznie. Jest to niepotrzebne, a co gorsze, jest to okropne do nawigowania. To miasto składa się jakby z dwóch labiryntów nad sobą, gdzie masz sekcję normalnie ulicy oraz możesz się też wspiąć na jakieś podwyższenia, jakieś rusztowania albo dachy, co nie sprawia wrażenia spójnego miasta, tylko jakichś dwóch labiryntów. I w dodatku jak już otworzysz mapę, to mapa to jest jeden wielki pierdolnik i też jest bardzo mało czytelna. Co więcej o mapie mogę powiedzieć, w dwójce wszystkie mapy miały taki swój własny dryg graficzny, wyglądały jak narysowane odręcznie przez Garreta, przez złodzieja, który sam sporządza własne mapy. W czwórce to wygląda tak bardzo futurystycznie, bardziej mi to pasuje do Deus Exa niż do Thiefa, więc straciły ten taki swój unikalny urok, swój unikalny styl, no ale już trudno.
Problem też polega w tym, że są nieczytelne, a miasto to już w ogóle okropne do poruszania się po nim, ponieważ tam nie ma nic charakterystycznego. To miasto jest super nieduże, ale poza tym takim kościołem, w której wieży Garrett sobie urządził swoje lokum, tak poza tym kościołem nie ma nic charakterystycznego. Pomimo małej ilości uliczek, to każda uliczka wygląda niemalże tak samo, bez znaczników ciężko jest się poruszać po tym mieście. I w tym mieście jest pełno okien, które albo służą jako skrót pomiędzy różnymi sektorami miasta, bo tak, miasto nie jest jedną mapą, albo służą jako przejście do ślepej uliczki, do jakiegoś domu, na przykład jakiegoś pokoju, w którym jest na przykład nóż, widelec i jakaś pieczątka. I kiedy już te dwa sztućce oraz pieczątkę podniesiesz, to ten pokój nie służy absolutnie niczemu. Jest to jedynie pusta lokacja, do której możesz wejść przez przypadek, tak jak już wspominałem wcześniej. W dodatku to okno nie jest ani jakoś zablokowane, ani jakoś oznakowane, więc jeśli wejdziesz przez przypadek do pustego pomieszczenia, musisz znowu wyjść w frajerze i oglądać cutscenkę, czy tam animację otwierania tego okna. Nigdy nie wiesz, w którym oknie już byłeś, które mieszkanie zwiedziłeś, które okno prowadzi do innego sektora mapy, a które to jest po prostu ślepa uliczka, przez którą będziesz musiał przechodzić najpierw przez jeden ekran ładowania, naciskanie guzika, żeby otworzyć okno, żeby podważyć, przejść, jedna animacja, zorientujesz się, że o kurde, tu już byłeś, więc musisz się wracać i jeszcze raz ta sama animacja, mega irytujące i bez znaczników. Myślę, że bardzo ciężko byłoby, że bardzo frustrująco byłoby się poruszyć po tym mieście. W ogóle animacje wszystkie są ładne, mimo że są irytujące, mimo że jest ich dużo, to wszystkie animacje wyglądają ładnie, graficznie gra się prezentuje wybornie, także pora na jakiś plus tej gry. Graficznie stoi do teraz, do dzisiaj i na tle innych produkcji stoi wyjątkowo dobrze. Widoczność i słyszalność. Nie ma tutaj rozróżnienia, tak jak w poprzednich częściach, na widoczność oraz słyszalność. Widoczność mamy dalej podzielone na widać, nie widać.
Nie widać, widać.
Czyli albo jesteśmy w pełnym świetle, albo w totalnym cieniu. W dwójce były chyba 4 albo nawet 5 stopni oświetlenia i każdy stopień charakteryzował się tym, że im bardziej zaciemniony jestem, tym z mniejszej odległości mnie widzą strażnicy, a jak byłem w totalnej ciemnicy, to byłem praktycznie niewidzialny. Tutaj strażnicy rzeczywiście, nawet jak jestem w totalnym cieniu, mogą mnie zauważyć, tylko z mniejszej odległości, aczkolwiek są tylko dwa różne stage naświetlenia. Widać, nie widać.
Widać, nie widać, trochę widać i nie widać, teraz widać.
Słyszalności natomiast już nie ma. Nie ma marmuru, nie ma drewna, nie ma metalu, nie ma trawy czy dywanów. Nie musisz się rozglądać za dywanami. Zawsze twoje stopy mają dokładnie ten sam hałas. Ewentualnie różnica jest w tym, czy skradasz się, czy biegasz. Zajebista mechanika była z tym, że jak pada deszcz i strzeli piorun, to błyskawica potrafi rozświetlić całe otoczenie, przez co z ocienionego segmentu, w którym się znajdujesz, nagle stoisz w pełnym świetle. To było zajebiste, musiałem uważać na światło, chociaż to było w takich randomowych momentach czasem. Nigdy nie wiesz, kiedy się spodziewać rzeczywiście tych piorunów. Nie da się ich wytajmować po prostu, więc masz element losowy troszeczkę.
Wiarygodność świata. W sejfie czasami znajdujemy popiersie, co jest mało logiczne, ponieważ popiersie raczej się stawia w takim miejscu, żeby je eksponować. Na jakiejś belce gdzieś na górze pod sufitem można znaleźć teleskop, jakiś kielich, czy monety, czy pierścień można znaleźć gdzieś leżące na ulicy. Tego syfu jest pełno. Jest to bardziej od strefy gamingowej, aniżeli budowania świata. W dwójce wszystko miało ręce i nogi, sejfy były w takich miejscach, w takich pokojach, pomieszczeniach, gdzie można byłoby się ich spodziewać. Bardzo mi się podobała lokacja banku w dwójce, także to prawdopodobnie już słyszeliście na mojej analizie. Ci, którzy oglądają zapis tego streama na YouTubie, to właśnie w analizie mówiłem o tym banku, jak realistyczne i jak świetnie są zaprojektowane poziomy w dwójce. Tutaj nie dość, że są małe, liniowe, to jeszcze są mało wiarygodne. Jest taki poziom, gdzie jest fabryka. Jeżeli spojrzymy na mapę tej fabryki, to widać, jak niepraktycznie ona jest zbudowana, bo ona jest zbudowana tylko dlatego, żeby gracz miał przez co przechodzić. Te punkty główne, w których gracz się musi ostatecznie znaleźć, są tylko po to, żeby narrację zbudować i pokazać cutscenki takie, które muszą się znaleźć w grze. O opowieści się jakoś super nie będę wypowiadał tego Thiefa. Nie, taka opowieść se. Oczywiście wszyscy niegodziwcy tej opowieści, w szczególności ten generał, czy ten jakkolwiek mu tam było, wyglądał totalnie jak totalny taki złol z charakteru i z wszystkich czynów też był totalnym po prostu nic po nim, nikczemnikiem. W pierwszej cutscence, którego prezentowała, zabił swojego własnego podwładnego, tak trochę bez powodu, tylko po to, żeby pokazać, jakim wielkim skurwysynem nie jest. Według mnie to totalna, totalna głupota, no ale to nie jest częścią tego filmu. Także być może jest tam coś więcej, być może rzeczywiście w kwestii fabuły tego Thiefa 4 się nie znam. Okej. Tutaj mam jeszcze system otwierania drzwi. O, to jest bardzo fajne, ponieważ to już zauważyłem po ogrywaniu live'a, że zawsze każda skradanka ma jakąś formę rozeznania się w terenie, nie? Dishonored masz na przykład podglądanie przez dziurkę od klucza. W Splinter Cell masz kamerkę, którą możesz sobie pod drzwi włożyć. W niektórych drzwiach możesz rzeczywiście chwycić za klamkę i powoli otwierać drzwi, to w niektórych horrorach też jest. W Hitmanie jak wejdziesz do szafy, to możesz się też rozglądać prawo, lewo troszeczkę. Albo jak wejdziesz gdzieś do skrzyni, to możesz otwierać klapę, też się rozglądać. W Thiefie dwójce nawet masz oko mechaniczne, które możesz wyrzucić na korytarz i rozejrzeć się dookoła. W Thiefie 4 wizja jest totalnie ograniczona. Już wspominałem o tym, że nie możesz się wychylać na boki, tylko kontekstowo to działa, ale nie masz żadnej formy otwierania drzwi z przyczajki, a że jest to animacja, to ty zawsze naciskasz klamkę i wychylasz się z drzwiami razem. Twój model musi się wychylić. Jeśli chcesz zamknąć drzwi z powrotem, to tak samo musisz się wychylić i chwycić drzwi, przez co się wystawiasz na to, że cię wykryją. W dwójce też nie było takiego czegoś, że możesz sobie zajrzeć pod drzwiami albo przez dziurkę od klucza, ale przynajmniej jak naciskałeś przycisk, to mogłeś stać w cieniu i te drzwi się otwierały jakby same, niezależnie od ciebie. Tutaj totalnie nie mam żadnej kontroli nad tym, w jaki sposób się wychylę, w jaki sposób się rozejrzę, co będę słyszał. Czuję się jak dziecko we mgle, które musi zgadywać w ogóle, co mnie może czekać za rogiem. Sztuczna inteligencja przeciwników była ok. Grałem na hardzie, więc reagują na przykład na to, że się zgasi światło, ale tylko jeśli stoją obok tego światła. Jeżeli zgaszę pochodnie w momencie, w którym ich nie ma, bo na przykład skręcili za winkiel i się później wrócą, to nie reagują na to, że pochodnia zgasła. Jeżeli zgaszę ją przy nich, to powiedzą, o kurwa, co się stało? Podejdą do pochodni, rozpalą ją, natomiast jeżeli zrobię to samo, tylko że ich nie będzie w pobliżu, to nawet się nie zwrócą uwagi na te pochodnie, nie rozpalą jej na nowo. Jeżeli otworzę szkatułkę natomiast i ją zostawię otwartą, to się zorientują, niezależnie od tego, czy są tuż przy niej, czy dopiero wrócą później, jakiś safe otwarty, zwrócą na to uwagę. Być może na hardzie jest to bardziej podbite, ale nigdy nie czułem, żeby wrogowie byli ślepi i głusi. Co prawda, jak już mnie nakryją, to myślę, że bardzo łatwo jest ich zgubić. O tyle łatwo, o ile łatwo, ponieważ łatwo jest o tyle, że ich sztuczna inteligencja często zapomina, w którym miejscu byłem. Idą tylko w ostatnie miejsce, w którym mnie ostatni raz widzieli, ale jeśli przejdę parę metrów dalej, to dopóki mnie nie zobaczą na nowo, to już nie wiedzą, dokąd mógłbym się udać. Ale gubienie ich jest o tyle cięższe, że lokacje, po których się poruszam, są bardzo ograniczone. To są bardzo małe sektory. Dlatego jak już mnie wykryją, to bardzo ciężko jest zgubić pościg. Tak na dobrą sprawę nie mam dokąd uciekać za bardzo. O ile jeszcze w otwartym mieście jakoś gdzieś mogę uciec 3 uliczki dalej, to miasto nie jest aż takie super małe, ale jak mam sektory, które są dosłownie jakimiś 30 metrami kwadratowymi, które są jednym placem, to nie mam dokąd uciec, nie mam gdzie się schować i wtedy mogę ewentualnie walczyć. Walka jest quick time eventem tak naprawdę, ponieważ mam guzik uniku. Wydaje mi się, że miecz się świecił, jak mnie atakowali, ale być może mi się zdawało, czat to potwierdzał, ale jakoś nie skupiałem się super na tym. W każdym razie jak mnie atakują wrogowie, Garrett musi nacisnąć unik. Za każdym razem unik to jest uniknięcie wszystkich obrażeń i później mogę wyprowadzić swój kontratak. Czyli walka się sprowadza do tego, że robię unik, atak, unik, atak. Na pierwszych poziomach, nawet na hardzie jest super łatwo, później się robi trochę trudniej, ale to dochodzi do takiego wręcz absurdalnego poziomu, gdzie ja umieram po jednym, góra dwóch ciosach, a przeciwnik potrafi przyjąć 20-30 razy pałką. Muszę stać, unik, atak, unik, atak i tak powtórzyć 20 parę razy.
Teraz dochodzimy do walki z bossem. Co prawda tutaj muszę przyznać plusik, że można tej walki z bossem uniknąć, ale jeżeli już się zdecyduje z nim walczyć, to to jest tak kutasiarska walka, tak chujowa, to Boże. Zacznijmy od tego, że grając na hardzie nie da się z nim praktycznie walczyć na pięści albo na pałkę, że tak powiem. Ja bym musiał się z nim naprawdę tłuc jakieś pół godziny i nawalić go chyba z 40, z 50 razy. Naprawdę bardzo długo musiałbym go tłuc i być bezbłędnym w tym, bezbłędnie wszystkie jego ciosy unikać, a to też nie jest takie proste, ponieważ ten typ zwyczajnie oszukiwał na kilka różnych sposobów. Pierwszym sposobem oszukiwania jego było to, że nawet jeśli przyjął czasami cios na twarz, to i tak blokował go. I to wyglądało w taki sposób, że ja robię unik, później wyprowadzam moją kontrę, atakuję go, typ dostaje ewidentnie model mojej pałki na model swojej twarzy i słychać tylko takie brzdęknięcie, tak jakby czymś zablokował, być może swoim wąsem zablokował. W każdym razie tylko brzdęknięcie, zero obrażeń z jego strony, więc nie dość, że muszę go trafić 20-30 razy, żeby on padł, to jeszcze on czasami blokuje, więc ilość razów, które musi rzeczywiście dostać na twarz, się jeszcze zwiększa. Czasami gość atakuje mnie i swoim atakiem mnie ewidentnie nie trafia, ale ja i tak dostaję obrażenia. Być może to chodzi o to, że koleś tak macha pałką swoją, on ma taką laskę i jak nią macha, to macha nią z taką siłą, że powiew powietrza jest tak rażący, że dostaję obrażenia od tego. Być może o to chodzi. Typ bardzo często do mnie strzela, a nawet jak nie trafi we mnie, ja zdołam zrobić unik, to on ma płonące strzałki, więc trafi gdzieś za mną i tak mnie podpali. Mimo że mnie nie trafił, to i tak mnie trafił i tak się podpalam, a jak już zostanę podpalony, to cały ekran mam w płomieniach, więc nic nie widzę. Jak już raz zostanę podpalony, to nie mam szansy na zredukowanie tego jakkolwiek i uniknięcia następnego ciosu, ponieważ po pierwsze, nic nie widzę, bo mam na całym ekranie płomienie, a po drugie, nie mogę się nawet ruszać za bardzo, ponieważ jak płonę, to bardzo powoli chodzę, więc nie mam żadnej możliwości na to, żeby się wybronić później. Zazwyczaj podpalenie, jedno trafienie kończy się już śmiercią, bo koniec końców i tak trafi mnie drugi raz. To, co jest fajne, to to, że mogę anulować swój atak unikiem. Jeżeli się zamachnę, ale widzę, że koleś też się zamacha, to mogę wtedy zrobić szybki unik i uniknąć ciosu obrażeń od niego. Ostatecznie walczyłem z nim jakieś 2 godziny, ale nie chciałem się poddawać, stwierdziłem, że z tym ekwipunkiem, który mam, nie dam rady go pokonać. Znaczy dałbym radę, gdybym grindował, grindował i w końcu pewnie by mi się udało, ale stwierdziłem, że jest to marnowanie czasu, dlatego powtórzyłem cały rozdział i kupiłem sobie więcej strzał. Więc jako typ dostał jakieś 3 wybuchowe strzały na mordę, później 3 płonące, 2 raniące, to ostatecznie sobie ziomek padł, ale nie było, w sumie myślałem, że będę czuł jakąś satysfakcję z tego, ale czułem się taki pusty po tym. <laughs> Być może gdybym tym oryginalnym wyposażeniem go pokonał, być może wtedy byłoby lepiej, a nie jak sobie powtórzyłem cały rozdział, bo to było... Wtedy to już była formalność. Jak już miałem strzały i mogłem go ustrzelić zamiast tłuc go na pięści, to było znacznie łatwiej. Czy Thief 4 jest aż tak słaby, jak pamiętam? Można sobie w niego poplumkać, można sobie w niego zagrać. Taka gierka do kotleta. Ja nie polecam do niej wracać. Na pewno to jest bardzo słaba skradanka, głównie przez liniowość poziomów, kontekstowość akcji, okropne udźwiękowienie strażników. Nie polecam nikomu ogrywać czwórki. Mimo że nie była takim szrotem, jakiego się spodziewałem, to i tak była całkiem słaba. I to tyle z czwóreczki. To tyle z Thiefa 4.